Probiotyk dla gołębi serii Volantor to produkt, który zapoczątkował naszą cudowną przygodę z preparatami dla gołębi. Pojawił się na rynku jako pierwszy i cieszy się rewelacyjną opinią wśród hodowców. Mam wrażenie, że jest najbardziej rozpoznawalny na równi z higienizatorem. Dlaczego? Ponieważ przyczynia się do ograniczenia chorób, podnosi odporność ptaków i przyspiesza wchłanianie składników odżywczych z karmy. Dzięki właśnie usprawnieniu pracy układu trawiennego. Jednym zdaniem dba o prawidłowe funkcjonowanie układu trawiennego i immunologicznego gołębi. Możesz zadać pytanie, dlaczego podawanie probiotyku jest ważne? Posłuchaj zatem dalszej części przygotowanego nagrania. Nasz probiotyk zawiera aż 12 szczepów probiotycznych bakterii, głównie z rodziny Lactobacillus i Bifidobacterium oraz fermentowane zioła, takie jak owoc jarzębiny, ziele karczocha, liść pokrzywy, kłącze perzu i ziele jeżówki purpurowej, które mają za zadanie wzmacniać działanie pożytecznych bakterii zawartych w środku. Systematyczne podawanie naszego probiotyku serii Volantor zdecydowanie przyczynia się do utrzymania stada we właściwej kondycji i budowania odporności ptaków, do ograniczania występowania biegunek bakteryjnych i wirusowych, które są często występującymi przypadłościami i powodują m.in. odwodnienie, utratę masy ciała i osłabiają organizm gołębia. Prowadzi także do zasiedlenia pożyteczną mikroflorą przewodu pokarmowego i, jak wspomniałam, zwiększonego przyswajania karmy oraz poprawy jakości wylęgu. Najlepsze rezultaty można osiągnąć, używając probiotyk profilaktycznie do codziennego stosowania, maksymalnie od 1,5 do 2 ml na 1 litr odstanej wody lub tą samą dawkę na kilogram karmy. Probiotyk pomocny okazuje się po przebytej chorobie stada, szczególnie po antybiotykoterapii lub po stosowaniu środków przeciwgrzybiczych. Wtedy jego dawkowanie należy zwiększyć dwukrotnie przez okres 2 tygodni. Produkt jest dosyć uniwersalny i zalecamy stosować go już od pierwszych dni życia pisklęcia, a będąc bardziej precyzyjną, dodam, że od 10 dnia życia gołąbka. Probiotyk jest dostępny w pojemnościach od 200 ml aż do 1000, czyli takie litrówki. Chętnie pomożemy dobrać odpowiednią pojemność do wielkości Twojego stada. Zachęcam więc do kontaktu telefonicznego z nami. Warto dodać, że jeśli używasz do suplementacji gołębi innych naszych produktów z żywymi kulturami bakterii, czyli produktów takich jak KMZ1, KMZ2, BIS czy Pulmo, możesz posiłkować się tabelą dawkowania na dany okres w momencie włączenia wymienionych produktów. Podawanie probiotyku modyfikujemy i włączamy go na przykład w okresie lotowym jedynie 1-2 razy w tygodniu. Dla ułatwienia zachęcam do zerknięcia na tabelkę.